Jak bardziej podobać się kobietom? Wielu facetów mnie pyta: Krzysiek, co mam zrobić, żeby się spodobać tej dziewczynie? I właśnie na tym polega cały problem, bo jeśli ty się pytasz, co masz zrobić, żeby się jej spodobać, to na pewno nie będziesz się jej podobał, bo kobiety uwielbiają facetów, którzy z natury wychodzą z takiego założenia, że są fajni i nie muszą nic udowadniać. Bo kiedy ty się spotykasz z kobietą i opowiadasz o tym, ile ty zarabiasz w pracy, jaki ty masz samochód, jaki ty jesteś fajny, albo starasz się na siłę podrasować tą rozmowę różnymi zabawnymi tekstami, żeby ona się tylko zaśmiała, masz takie poczucie troski, czy jestem dla niej odpowiedni, czy jej się podobam, czy jestem w jej typie, czy ona mnie polubi, czy da mi szansę, żeby ją poznać bliżej, to już dziewczyna bardzo szybko to wyczuje. Za pomocą oczywiście twojej mimiki twarzy, tego, że za bardzo się o nią starasz, prosisz. Wiesz, to widać czasami po twojej energii, jak ty jesteś bardzo, bardzo proszącym facetem, dlatego powinieneś tego uniknąć i zamiast tego musisz się nastawić do znajomości z kobietą w następujący sposób. Po prostu musisz uwierzyć, że ty już jesteś atrakcyjny, że ty już jesteś jej facetem, zanim jeszcze z nią porozmawiałeś, zanim się z nią spotkałeś. Wyjdź z założenia, że ty już jej się podobasz i nie musisz tak naprawdę tego w żaden sposób udowadniać. Jak masz takie poczucie luzu, beztroski, nie martwisz się o zainteresowanie dziewczyny, no to właśnie wtedy dziewczyna będzie dużo lepiej reagować, bo ona wyczuje, że ma do czynienia z fajnym facetem. Ale jeśli za każdym razem ty się zamartwiasz, co ona powie, czy ona odbierze telefon, jesteś taki zbytnio przerażony tym, że ona może tobą stracić zainteresowanie, bo napisałeś jej wczoraj SMS-a, a dzisiaj nie odpisała, piszesz kolejnego, uwierz mi, kobieta bardzo szybko to wyczuje. Więc lepiej być facetem zero-jedynkowym, który jak zauważył sytuację, że dziewczyna nie odpisuje, po prostu zostawia kobietę, przestaje do niej pisać, przestaje się odzywać i szuka tej atencji dziewczyny, szuka tego, żeby ona sama do niego napisała, chce doświadczyć teraz zaangażowania kobiety, niż być mężczyzną, który ciągle się stara. Po prostu to nie działa i ty, mając takie podejście, będziesz naprawdę przechodził trudne historie z kobietami, bo nie wychodzisz z założenia, że jesteś fajny, atrakcyjny. Ci wszyscy faceci, którzy są naturalami, którzy dobrze uwodzą kobiety, to mężczyźni, którzy wychodzą z założenia, ja jestem najlepszy, ja jestem najfajniejszy, ja wiem, że jej się podobam, tak? I kiedy masz takie wewnętrzne poczucie, ty nie musisz kombinować nad tekstami, nad tym, co jej powiesz, co jej zakomunikujesz, bo wystarczy, że jesteś, bo wystarczy, że z nią rozmawiasz I tyle wystarczy. Nie musisz bardziej kombinować. To jest dokładnie tak proste. Oczywiście to jest wszystko tutaj podane w dużym uproszczeniu, co ja mówię, przedstawiam, ale bardzo istotne jest to, żebyś ty jako facet też tam, jak już masz troszkę więcej doświadczenia, zwracał uwagę na to, jakie błędy możesz popełniać, ale pierwszy etap jest najważniejszy. Po prostu poczuj się facetem, który nie musi kobiecie pokazywać tego, że musi na nią zasłużyć, że trzeba się o nią starać. Jak masz to zakodowane do głowy, uwierz mi, kobiety same będą się o ciebie prosić, bo ty będziesz miał w sobie to poczucie luzu, beztroski, swobodnego stylu bycia, bo nie potrzebujesz jej do szczęścia, bo sam jesteś szczęśliwy ze sobą i nawet jak ona powie, mam chłopaka, to ty jej powiesz, mam to gdzieś. Masz chłopaka, właśnie go straciłaś, to już go przestałaś mieć. No widzisz, miałaś, bo właśnie mnie poznałaś. I kiedy ty masz właśnie tą swobodę, to dużo łatwiej kreatywnie wymyślać teksty, które będą bardzo skutecznie oddziaływać na psychikę dziewczyny i na jej tutaj zainteresowanie twoją osobą. Właśnie to się bierze z tego poczucia dużego komfortu i myślenia, wyjścia z założenia jestem fajny, atrakcyjny, a teraz ona się musi sama o mnie postarać. Bo jak się nie postara, to jest jej problem, tak? I nawet nie musisz tego dziewczynie mówić tak wprost, bezpośrednio. Wiesz, wystarczy, że ty sobie to zakodowałeś do głowy i w trakcie rozmowy, interakcji z dziewczyną, ty sobie to powtarzasz w myślach, mentalnie. No to czym mnie zaskoczysz? Ja już widzę, że ci się podobam. No, widać, że się mną zainteresowała. Tak mi spogląda prosto w oczy, tak się uśmiecha. Ona chciałaby coś tutaj ode mnie dostać. Jak tak sobie myślisz, z automatu nadajesz odpowiednią narrację temu, co się pomiędzy wami wydarzyło i właśnie dlatego kobieta będzie bardziej się o ciebie starać i nie będzie stawiać oporów. Ale kiedy za każdym razem masz te konflikty wewnętrzne, pocałować ją, dotknąć, nie teraz, może teraz to nie jest dobra sytuacja, może ona mnie jeszcze nie lubi, spojrzała na mnie krzywo, powiedziała, że nie ma czasu, to może ona nie chce tu ze mną siedzieć, z automatu ty się nie koncentrujesz na tej pozytywnej wibracji, na uśmiechu, na tym atrakcyjnym stylu bycia, tylko stajesz się facetem, który za bardzo myśli o tym, czy jest dla niej odpowiedni. Więc nie jesteś w stanie być dla niej odpowiedni, bo często kobiety nawet same do końca nie wiedzą, jak chcą, żebyś się zachował, ale jeśli oczywiście ty pokażesz jej tego typu podejście, że ty się czujesz atrakcyjny, fajny, lepszy od niej i że wierzysz w siebie, ona bardzo szybko się tobą zainteresuje. Wystarczy, że wykorzystasz tą metodologię w praktyce, a będziesz dosłownie zaszokowany rezultatami. Także jak spotykasz się z dziewczyną, nie nastawiaj się na to, że coś ci musi z nią wyjść, że ty musisz ją zdobyć. Raczej podejdź do tego na luzie. Powiedz sobie, Wiem, że jestem fajny, spotykam się z nią, zobaczymy, czy ona mnie w ogóle przekona, zachęci, czy mi się w ogóle będzie chciało jeszcze z nią spotykać. I skoncentruj się od razu na jej wadach. Może dziewczyna ma krzywe zęby, może ma krzywe nogi, <laughs> może coś ci nie pasuje w jej buźce. Skoncentruj się na tym, skup uwagę na jej wadach charakteru, osobowości, zacznij sobie wyjaśniać w głowie, nie no, taki typ dziewczyny mi się nie podoba i poczuj się swobodnie, żartuj, rozmawiaj z nią i zobaczysz, że z automatu wszystko się poprawi, a i też interakcja z dziewczyną będzie zupełnie inna, kiedy ty się czujesz swobodny, uśmiechasz się do dziewczyny i nie prosisz o jej zainteresowanie. To właśnie przeinwestowanie często zaczyna się wtedy, kiedy widać po tobie, że tobie zależy. Widać na podstawie twojego zachowania, że bardzo byś chciał z nią być, że chcesz jej się przypodobać, przymilić, że chcesz, żeby ona ci dała szansę. Pytasz o kolejne spotkanie, zapytujesz, kiedy jeszcze ma czas, czy jej się podobało. Jeśli przejawiasz taką zbytnią troskę o to, czy ona jest tobą zainteresowana, uwierz mi, właśnie wtedy kobieta nie będzie tobą zainteresowana. Więc wystarczy robić zupełnie odwrotne rzeczy i w zupełnie odwrotny sposób się zachowywać. Oto przykłady. No my się już więcej nie spotkamy. Za dużo fajek palisz. Spotkałem się z tobą, słuchaj, tyle kawy pijesz, to musisz być nerwowa. Nie lubię takich kobiet. Jak się tłumaczy, powiedz jej, dobra, dobra. I tak wiem, że lubisz sobie wypić. I ona się śmieje, ty się śmiejesz i mówisz, nie musisz się tłumaczyć. I wtedy jej pokazujesz, że tobie wcale tak nie zależy, że to ona cię musi przekonać, że to ona się musi o ciebie postarać. Przetestuj to w praktyce, a zobaczysz naprawdę niesamowite efekty, jeśli wykorzystasz tą metodologię krok po kroku i wdrożysz ten sposób myślenia, który niejednokrotnie jest bardzo ciekawy, atrakcyjny dla wielu kobiet, bo kobietom to się nie zdarza, żeby facet do niej w taki sposób podchodził, że to ona się musi sama o niego postarać, że to ona musi się sama wykazać, tak? Jak ty masz takie przeświadczenie, że jesteś fajny i nie musisz nic takiego zrobić, żeby ona się tobą zainteresowała, jesteś na luzie, uśmiechnięty, swobodny, śmiejesz się z tekstów, które są dla ciebie zabawne, nie dla kobiety, to ona wyczuje, że jesteś atrakcyjny. No i oczywiście często kobiety nazywają takiego faceta fajnym facetem. Wyciągnij więc wnioski i wyjdź z założenia, że ty nic nie musisz kobiecie udowadniać, bo już jesteś atrakcyjny, bo już się jej podobasz, będzie ci o wiele łatwiej. Niestety tylko do jutra do północy możesz pobrać pakiet 15 moich najnowszych materiałów, 74% taniej. Polecam, świetna wiedza w dużo niższej cenie. Jeszcze tylko do jutra do północy, ostatni raz takie ceny. Pobierz to wszystko w dużo niższej cenie, bo <laughs> będziesz potem żałował. Obiecuję, że ta wiedza zmieni Twoje życie i sam się przekonasz, jak łatwo uwodzić kobiety dzięki mechanizmom, które pokazuję w moich pełnych materiałach. Jeśli te wiadomości, te treści, które przekazuję, są dla Ciebie pomocne, To jestem przekonany, że jak zobaczysz pełne materiały, no to się dopiero zacznie dziać w Twoim życiu, w Twoim związku. Odzyskasz zainteresowanie dziewczyny, naprawisz związek i staniesz się facetem, którego kobieta naprawdę pożąda. Jestem przekonany, że to da efekty i gwarantuję Ci te efekty, dlatego lepiej pobierz te wszystkie materiały jeszcze tylko do jutra, 74% taniej, promocja.uwodzeniewdzień.pl. Pod spodem znajdziesz takie kursy na promocji jak usłyszeć Kocham Cię od kobiety, jak generować emocje w kobietach, mistrz emocji, impuls negatywnych emocji i inne świetne kursy, które z pewnością zmienią Twoje życie, więc nie czekaj dłużej, tylko korzystaj, bo jutro kasuję tą stronę. Zostało Ci naprawdę niewiele czasu, więc lepiej się pospiesz. Ten rok się kończy i już więcej nie zobaczysz tego typu cen na te produkty, materiały, a jest to wiedza kluczowa, dzięki której możesz szybko zmienić swoje życie, a kobiety będą Tobą o wiele bardziej zainteresowane, dlatego polecam pobrać promocja.uwodzeniewdzień.pl. Do zobaczenia na live.